Dziś będziemy używali broni tylko i wyłącznie z boskich skrzynek. Wydaje mi się, że jest to jedna z najbardziej OP skrzynek, jaka kiedykolwiek była w grze. No ale jak zawsze, jak dzisiaj nie uda mi się wygrać, to dostaniecie 100 zł PSC. A co trzeba zrobić, żeby mieć szansę? Oczywiście niezbędne jest zostawienie łapki w górę oraz suba z dzwonem na kanale, a do tego wpisanie kodu MANOYEK w sklepie Fortnite. A w komentarzu piszcie boski Mano. A teraz lećmy szukać skrzynek. Widzu jeden z drugim, ganiamy się z typami, bez broni, bo tu było na mapce napisane, że jest jakaś podobno mapka. To znaczy, że tu jest skrzynka, a ja tu żadnej... A tam jest! Ty, ona tu na szczycie stoła, a ja jej nie widziałem. Dobra, co tu będzie? Proszę jakąś... Okej, karabin. A i jeszcze Zeus. Ty, tu ja nie wiem, czy ja w tym challenge'u przegram. Przecież Zeus jest taki mocny. Wyrzucam oczywiście wszystkie inne bronie. No i teraz już nie będzie litości od Manojka. Ty, on był na hita. Co? Oj, dobry prognostyk. Znaleźć lamę na początku to chyba naprawdę nie jest zły traf, ale te lamy, no nie wiem. Przecież tu nic praktycznie nie było poza matsami. A na no buildzie to już w ogóle useless to. Ale mapa właśnie ze skrzynkami, mówisz, tutaj też jest skrzynka. I jest taka dość ukryta, no nie powiecie, że nie, stamtąd jej w ogóle nie widać. Co tu będzie? Kolejny karabin, oj, oj, oj. No ale kolejny Zeus to już lepiej trochę brzmi, więc na dwa Zeusy zagramy. A ja już widzę kolejnego oponenta gdzieś tu za kamieniem. Aktor! Dobra, no to może faktycznie wujek Epic Games jest dla mnie dzisiaj szczęśliwy. No i oczywiście, żebyście wiedzieli, ja nie mogę grać mitykami botów, bossów, ale oczywiście... No typo jest na hita dosłownie. No, leży, ale oczywiście tymi całymi aspektami grać jak najbardziej myślę, że możemy. Nie wiem, czy widzicie po mapce, bo pewnie nie, ale medalioniarz tu jest. Kurde, ja mam dwa karabiny. Dobra, ale wiecie, co ja jeszcze mam? Ty, on też to robi! Aha, ty, ale ja w locie trafiłem. Jezus, jak super! Trafiłem go w locie i mam darmowy medalion! A, koronkę już mam, to nie potrzebuję. Ty, to był kolejny mit, ja nie wiedziałem, że my w locie tak możemy się walnąć. I ja też w sumie głupio robiłem, bo ja przecież miałem te uniki mogłem robić w locie. No ale w tym momencie, no jest naprawdę super. Sporo mityków tu można znaleźć, których ja niestety zabrać nie mogę, ale mamy już dwa medaliony. Mamy co prawda nadal dwa karabiny, więc właśnie, może ja zamiast gadać, to powinienem szukać skrzynek. Tam jest na przykład ta jeszcze jedna skrzynka. Potrzebuję tego. Ty, czekajcie, gdzie ja to... A typo? Dobra, od razu tutaj nie ma co się nawet nad nim pochylać. Mogłem robić uniki! Zapomniałem o tym! Ja ogólnie myślę, że to jest idealna miejscówka na ten challenge, tylko tutaj przyleciał typo i co on tutaj chce? Dobra, już się bałem, że będzie jakoś zadymiał bardzo mocno, ale no nie zadymił bardzo mocno. Tutaj pod skałką taka piękna skrzynka, karabin. Oj, no ten karabin technicznie karabinowy. W sumie na blisko mamy Zeusa, więc ten karabin nie będzie taki zły. Oj, typ na górce. No trochę mnie zaskoczył. O, on Zeusa we mnie wali.
Dostał. To teraz ja w ciebie walę Zeusa, dawaj, chodź tu. A ja nie wiem nawet, gdzie on jest. Ale dostał i to bardzo mocno. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, typie. No nie no, czemu? Dobra, ty, w ostatnim strzałem shotgunem go pokonałem. Ale kolejny typ, dobra, trzeba uciec, trzeba uciec, bo będą problemy. Oczywiście, że wolałbym nie uciekać, ale no nie mam totalnie leczenia, a potrzebuję, żeby się z nimi mierzyć. Ej, tu jest ta skrzynka, dawaj, dawaj, dawaj coś. Karabin jakiś. Oj, PMA. A nie wiem. Ty, tu Cerber leży. A już nie leży, ale leżał. Pytanie, o co chodziło? Ten typ jest tam. Ty, a jakby takim Zeuskiem go tam przywitać? Dostał raz. Dostał kolejny, ale to nie za dużo w sumie mu zrobiło. Dobra, jest! A on jeszcze żyje? Co jest? Co jest? Dobra, co tu się odwaliło? Ja byłem pewien, że on padł. Dobra, biorę tego Cerbera, biorę ten twój nowy grom Zeusa, ale tutaj to było stanowczo za trudne niż powinno być. Ja to tak zepsułem. Tu jest gdzieś typo, bo słyszałem. Tylko gdzie? A, widzę go nawet, o, ty właśnie, bo ja... Ała! Dobra, jak ja go tutaj z Zeusa walę. Jak ty jesteś takim hamem, to co ty myślisz, że ja będę jakiś inny? Ja wiem, gdzie ty jesteś i ja cię tak nie odpuszczę tego, wiesz? No nie! Dobra, jestem... No powinienem mu jednak chyba odpuścić, co? Trzeba zmienić miejscówkę, bo tamto nie moje klimaty, a tutaj w tych różnych miejscach, z tego co wiem, też są poukrywane te skrzynki. I na przykład tu. No, dokładnie. Co tam masz dla mnie? Ty, PMik fioletowy. Całkiem przyzwoicie. Z tego co widziałem, to tamto już wszystko, ale widzieliście kiedyś tą stopę? 6 palców ma, pa. Raz, dwa, trzy, cztery... Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No właśnie, ci kto oglądali mity, to wiedzą, że tak jest, ale tutaj też macie taki wielki hełm i w tym hełmie jest ukryta skrzynia i karabin dla mnie. Co to, shotgun? I tu taki fajny nawet bym powiedział. Zeus obowiązkowo, zbieramy trochę matsa i idziemy wyjaśniać typów. Typ był widziany pode mną. Ty, no jest. Okej, co do jego prawdziwości moglibyśmy porozmawiać. Poszukajmy jeszcze tych przepięknych skrzynek i zobaczmy. Dobra, kolejny PM, no to to już nam się raczej nie przyda, ale tych skrzyń tu musi być zdecydowanie więcej. No przynajmniej jeszcze jedną widzę, ale każde jest to samo, co jest? Ty, a przy okazji uruchońmy, uruchommy, nie. No aktywujmy sobie Aresa i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Dawaj tą skrzynię, karabin potrzebuję. Shotgun, ajajaj. Ares. No właśnie, zapomniałem, że oni też padają, ale leży. Broni oczywiście nie możemy, ale aspekt walki, no w sumie jakoś nam się ultra nie przyda, jak będziemy mieli tylko PMA. Może ten aspekt nie jest zbyt pomocny, ale przynajmniej widać nas na mapie. Czyli same plusy, same plusy. Ej, to jest chyba ostatnia skrzynka w tej miejscówce. Proszę, karabin. Kolejny shotgun, no jaja sobie robią. Tu widziałem duże bitki, ale co ciekawe, nikt nie uruchomił Aresa, znaczy Zeusa. A to jak nikomu się nie chciało, to ja chętnie uruchomię, bo to jest naprawdę fajny aspekt. To pytanie, czy ja dam radę go pokonać. No tylko z PM-em może być ciężko, ale damy radę, myślę. No i mamy to, Zeus padnięty. Kolejny aspekt do kolekcji. No i ten aspekt z kolei już nie taki bezużyteczny. Na pewno się przyda brak fall damage'a i szybkie bieganie. Ty, snajper próbuje mnie wysnajpić.
Oj, dostał 132. Co, on ucieka? Gościu, ja mam Zeusa. O, jakby on mnie trafił, to by tak mi było smutno. No ale trafił też na typa, który bardzo szybko biega. Miałem oczywiście tego Zeusa, ale uznałem, że porobimy go samemu. Tu gdzieś pokonywali się prawdziwi typi. I to prawdopodobnie ostatnie prawdziwe typi. Dobra, leży. Ten ostatni prawdziwy typi z medalionem. O, tu gdzieś jest. Oho, dostałem snajpę od tego typa. No to może być ciekawie. Ja to nawet nie mam co się z nim bić na snajpy, bo ja nie mam snajpy. Ale no co, spróbuję gdzieś na blisko do niego podejść, no bo czemu by nie? Trochę głupio robię latając jak on tą snajpę ma, ale on bardzo chce mnie wyciągnąć ze snajpy, tak ultra chce mnie ze snajperki wyciągnąć. Ten mój karabinek to jest tragiczny na takie bliskie jakieś spotkania z nim, nie? Aha, no i trafia, no! Dobra, gościu. Jak tak chcesz się bawić, to wiesz, co ja z tą robię. Trafił mnie, quickscope'ował. Mam dość! No i jest i ona, nasza pierwsza skrzynka. Ty, Zeusa mam. To może być bardzo mocne na ten challenge. Dawaj jakiegoś karabina. Ty, no technicznie można by to nazwać karabinem. No nie ma co gadać, ten lód naprawdę wygląda dobrze. Ale na tym się nie zatrzymuję. Ty, tu jakieś gigadymy są. Dostał. Wow! Ty, no dobra, ten strzał tutaj, no był potężny. Tylko ja słyszałem tutaj jeszcze jakiegoś gracza, ale to nieważne. Ważna jest ta skrzynka. Dawaj mi to. Co? O Jezu, jaki piękny karabin. Dobra, ten challenge będzie dużo łatwiejszy niż myślałem. Ty, kolejna nieotwarta. PM-ik. No nie, ja bym wolał jakiegoś super potężnego jeszcze shotgunika. To wtedy byłbym najbardziej szczęśliwy. Ty, no to już nie wiem, z piąta w dzisiejszym meczu. No karabin ładny, ale nie dla mnie. Ty, a jakby kolejnego Zeusa? Na dwa... Nie, przesada chyba, co? Chociaż dobra, dawaj tego Zeusa. Kto by się leczył? Ja leczenie to będę z oponentów zbierał. Ty, ale tak to tutaj wszystko było przelutowane i ja słyszałem gdzieś jakieś kroki, więc mi się wydaje, że tutaj może być poważny kamper. No ale zniszczmy Aresa. No wydaje mi się, że... No właśnie, wiedziałem, że ten typ gdzieś jest, ale nie wiedziałem gdzie. To dość, dość szybko wyszedł. Ty, ja nie wiem, czy dobrze słyszę, ale tutaj na szczycie góry się jakieś bitki dzieją. Czemu tu są typy? Okej, no zgaduję, że to <laughs> mogą być aktorzy, no ale czemu w takim miejscu? Wszystkie pozostałe aspekty zabrane. Tutaj najważniejszego, w sumie jednego z ważniejszych, nikt jeszcze nie wziął. Dobra, Zeus, leżysz. Dawaj mi tego swojego aspekta szybkości. No i co? W tym momencie wydaje mi się, że ja jestem totalnie nie do pokonania. Ty, medalioniarz tam padł. To jest chyba dobry plan, żeby tam pójść, bo wydaje mi się, że jak tutaj tych typów pokonam, to że pokonam już wszystkich, a dokładnie wiem, gdzie jest tamten typ. Dostał. I dostał. XD Niprox, jak mi cię szkoda, kolego. A tam jeszcze jeden aktor. Ale dobra, to mnie nie interesuje. Aspekt wampiryzmu, więc będę miał leczenie za fraga, super. No nie będę ukrywał, być może... Nie, to nie jest ostatni typ, bo to jest jeszcze typ. Całkiem dobry chyba. O kurczaki, dobra, no to chyba wiecie, co trzeba zrobić.
<laughs> Jezus, jakie to jest smutne. I ktoś mi powie, że to nie jest za mocne. Nie macie umiejętności, używacie tego, walki same się wygrywają. Wydaje mi się, że Zeus w tej grze pokonał mi wszystkich, a jak nie prawie wszystkich prawdziwych graczy. A ja tu zostawiłem jeszcze medalion. Ty, no to daj to. No i super. Kolejny Krecik 17. Ty, Zeusem ktoś do mnie nawala. Czyli, moi drodzy, to nie jest koniec walk w dzisiejszym odcinku. Ty, a ja znowu mam wszystkie medaliony. Więc ja teraz z Zeusem mogę sobie latać, mogę sprintować i mogę leczyć się za fragi. No jestem za mocny. A jest tu typ, faktycznie. Dobra, minus 21. Jako że to prawdziwy typ, to tą walkę robimy bez użycia Zeusa, okej? Pytanie, czy przeżyje to. Dostał. Dostał. Ty, zabudowałem go prawie. Leży! Tutaj bym zgadywał, że aktorzyna, no i zostanie mi jeden. Jezus, jaka to jest gierka! O nie, ostatni to też aktor, prawda? A, chciałem nawet mu oddać, ale on miał tak mało życia. No nic, wygrywam, nic tylko się cieszyć, że to tak fajnie działa. Skrzynki te są mega mocne, bardzo fajne tam te rzeczy, ale wszyscy w komentarzach piszmy nerf Zeusa, bo jest to za mocne.